Witajcie moi kochani w piękny dzień, jest poniedziałek i za oknem piękne słońce, stąd ten dzień uważam za piękny, a ponadto się wyspałem, obudziłem się o 10:00 zdezorientowany, o co chodzi, no ale wczoraj do 2:00 w nocy jeszcze odpisywałem na wasze komentarze, przeglądałem wasze filmy, żonka spała obok, a ja walczyłem z YouTube i po prostu późno zasnąłem i dlatego pewnie późno się obudziłem. Zdarza się każdemu, prawda? Także poranna kawka jest. Troszeczkę za chwilę dojdę do siebie. Ponadto, tak jak wspomniałem, za oknem w Poznaniu ciepło, słoneczko, a w środę zapowiadają 25 stopni w cieniu, zwłaszcza na południu. Także kto mieszka na południu naszego pięknego kraju, no to już pewnie będzie mógł się opalać. Dobrze, a teraz przejdźmy już do naszego mini lotto, do naszej zabawy. Pod ostatnim odcinkiem zgłosiło się 8, 2, 4, 6, tak 8 osób. Wandzia, Mieczysław, Madzia, Elżbieta, FK, Dominika, Małgosia i Mariusz. Zachęcam, że kto jeszcze tutaj na tej liście nie jest, żeby się dzisiaj dopisał. Losowanie mamy o godzinie 22, także będziemy sobie sprawdzać. Życzę Wam wszystkim powodzenia. Oczywiście dla najlepiej typującego zdrapiemy sobie jutro zdrapeczkę, ale dołożymy zdrapkę, dokładam dla kogoś, kto trafi 3 liczby jutro Mini Lotto. Znaczy dzisiaj trafi w dzisiejszym losowaniu. Jeżeli się taki ktoś zdarzy, no to właśnie tą zdrapkę dla niego zdrapię, a jeżeli się okaże, że nikt trójeczki nie trafił, no to dołożę jutro kolejną i będzie taka rosnąć mała kumulacja, aż do momentu, gdy ktoś trafi 3 liczby w Mini Lotto. A dzisiaj sobie zdrapię super linię. To jest zdrapeczka dla Ewy Bernackiej, która poprosiła mnie, abym za jej wygraną zdrapał teraz dla niej właśnie te super linie. Tak więc ja na chwilę sobie ucieknę, zdrapię większą połowę, żeby to nie trwało zbyt długo. No i wrócę oczywiście i dokończymy, zobaczymy, czy się uda coś dla tutaj Ewki wygrać. Zdrapka jest z numerem 31. Także widzimy się dosłownie za chwilkę. Zapraszam. A więc wróciłem. Zdrapeczka z numerem 31, jak mówiłem. I co tutaj mamy? Na razie jeszcze żadnej linii żeśmy nie utworzyli, ale są szanse. Zobaczcie, tutaj brakuje motyla, tutaj monety, czapki, księżyca. Także jest szansa jeszcze na linię, a 6 symboli zostało do zdrapania. Tu brakuje leżaczka, motyl. Także jest duża szansa odnośnie wypłat. Tutaj oczywiście do czwartego stopnia wypłacam całość, trzeci stopień wypłacam 150, drugi stopień 300, pierwszy stopień, jeżeli się zdarzy, 500. Także dokończmy ostatnie 6 symboli i zobaczymy, Czy Ewie uda się cokolwiek tutaj wygrać? Mamy sakwę i szukamy sakwy. Jest tutaj kolejny, trzeci symbol w tej linii. I tutaj już sakwy nie ma. Kolejny to będzie podkowa. Ja nie wiem, czy może jeszcze troszeczkę zbliżyć. O tak. Świetnie. Mamy tutaj podkowę. W kolejnym podkowy nie ma, w następnym nie ma i tutaj również w ostatnim podkowy nie ma. Następnie dzwon. Szukamy dzwona. Czapka, księżyc, leżak nie ma. Tutaj również moneta, księżyc, motyl. I tutaj niestety też nigdzie nie ma tego dzwoneczka. Wiatrak. Wiatrak jest tutaj. I gdzie dalej? I jeszcze tutaj, w tej linii. Tu już nigdzie więcej wiatraczka nie ma. No i ostatnie dwa. Trzymajcie kciuki za Ewę. No kurczę, fajnie by było, jakby ta linia się pojawiła. Mamy słoneczko. Tutaj niestety słońca nigdzie nie widać. Oprócz tego za oknem, to tutaj na tej zdrapce słońca niestety nie ma. A więc zrobiło się na chwilę pochmurno. No niestety. I ostatnie to jest popcorn. Popcornu jest tutaj, no ale to są tylko dwa symbole. Tutaj popcornu nie ma. Tutaj również. No tutaj jest, ale wygląda na to niestety, że zdrapka jest przegrana. Nie było przecież motyla, nie było księżyca. Czapki również. Leżaczka też nie, no więc niestety ta zdrapeczka jest przegrana. Symbole, literki L, C, J. Także przykro mi, Ewo, niestety, ale super linie z numerem 31 okazały się puste. To tyle odnośnie dzisiejszego drapania przedpołudniowego. Tu macie listę osób, które typowały swoje liczby. Co tutaj mi się paproszki przykleiły. O, to jesteście wy. Życzę Wam powodzenia i naprawdę zachęcam następne osoby, żeby pod tym filmem tutaj jeszcze dzisiaj do godziny 22 zostawiły swoje typy. Bawmy się, nie ma na co czekać. Jest piękna pogoda.
za oknem, ale przecież poświęcić minutkę i żeby wpisać swoje typy nic nie kosztuje, a będzie fajna, większa konkurencja i będziemy się bawić, a ja będę miał więcej do zapisania, do sprawdzenia, no i tym samym również sprawicie mi dużą przyjemność. Tak więc dziękuję Wam serdecznie, między innymi również dziękuję za subskrypcję. Przez weekend znowu sporo urosło. Jesteśmy z Karolinką szczęśliwi, że to tak fajnie rośnie. Dziękujemy Wam również za piękne komentarze, które też motywują nas do działania, bardzo pozytywne i bardzo dziękujemy. Życzę Wam miłego poniedziałku. Ja nie wiem, czy jeszcze dzisiaj coś wrzucę, no bo niestety do pracy trzeba uciekać. Jeżeli zdążę coś zdrapać, no to oczywiście wrzucę, a jeśli nie, to zachęcam na godzinę 22 losowanie Mini Lotto. Zostawiajcie swoje typy. Może się uzbiera ze 100 osób z typami, no byłoby super. Miłego dnia, wszystkiego dobrego, dużo wygranych. Trzymajcie się, cześć.